Inauguracja Rady Pokoju i roboty humanoidalne w Chinach. Z miesiąca na miesiąc widzimy, jak świat idzie w coraz to szybszym tempie do przodu. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się, co działo się na pierwszym posiedzeniu Rady Pokoju, co w swoim przemówieniu mówił Donald Trump oraz co wydarzyło się podczas ceremonii Nowego Roku Księżycowego w Chinach. Ja nazywam się Dominik Dusza i witam Was na kanale Centrum Pieniędzy i Polityki. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zostaw subskrypcję i obejrzyj wideo do końca. A teraz zaczynajmy. Wczoraj w Waszyngtonie odbyła się inauguracja nowej inicjatywy międzynarodowej stworzonego przez prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa o nazwie Board of Peace, czyli Rada Pokoju. Pierwsze posiedzenie było w dużej mierze skoncentrowane na sytuacji w strefie Gazy i planach stabilizacji regionu po zawieszeniu broni, wynegocjowanym wcześniej przy udziale USA, Kataru i Egiptu. Podczas inauguracji ogłoszono również konkretne zobowiązania finansowe. Według informacji mediów międzynarodowych 9 państw zadeklarowało około 7 miliardów dolarów na pakiet pomocowy dla Gazy. Jednocześnie podkreślono, że to wciąż znacznie mniej niż szacowane około 70 miliardów dolarów potrzebnych na odbudowę zniszczonego terytorium. Media zwracały uwagę, że sama struktura Rady budzi kontrowersje. Według założeń Donald Trump miałby kierować organizacją nawet po zakończeniu kadencji prezydenta Stanów Zjednoczonych. Część rządów i komentatorów zastanawia się również, czy projekt nie ma konkurować z takimi organizacjami jak ONZ. Co sam Trump komentował, twierdząc, że ta rada ma pilnować, aby instytucje działały skuteczniej.
Someday I won't be here. The United Nations will be, I think, is going to be much stronger. The Board of Peace is going to almost be looking over the United Nations and making sure it runs properly.
Co Donald Trump mówił w przemówieniu? W swoim wystąpieniu prezydent USA podkreślił, że wydatki na odbudowę regionów konfliktów należy traktować jako inwestycje w stabilność świata. Mówił m.in., że każdy dolar przeznaczony na inwestycje jest inwestycją w stabilność i nadzieję na bardziej harmonijny region. Dużą część przemówienia poświęcił również Iranowi. Podkreślał, że nie może być trwałego pokoju na Bliskim Wschodzie, jeżeli Iran posiadałby broń nuklearną i wzywał do zawarcia znaczącego porozumienia w tej sprawie. Ostrzegał jednocześnie, że brak porozumienia może prowadzić do poważnych konsekwencji.
They must make a deal, or if that doesn't happen, I maybe can understand if it doesn't happen, it doesn't happen. But Bad things will happen.
Ale jednocześnie twierdził, że są prowadzone rozmowy dyplomatyczne i istnieje szansa na porozumienie. Według relacji mediów Trump przedstawił Radę Pokoju jako projekt, który ma wykraczać poza konflikt w Gazie i docelowo obejmować działania pokojowe na całym świecie. Oczywiście nie szczędził pochwał w stosunku do siebie i reszty uczestników, mówiąc, ile dzięki ich wysiłkom udało się osiągnąć. No i okazuje się, że Trump jest lubiany przez każdego i wszyscy to są jego bliscy przyjaciele.
And I've become friendly with so many of the people. And I appreciate you being here. These are great people. These are great leaders. And the people that are watching by closed circuit and open circuit in many cases, they're so proud of it. They want it to be open. But they become incredible friends of mine. And we rebuilt our country in my first term. And now we're at a point that the United States has never seen before.
A ty lubisz Donalda Trumpa? Napisz swoją opinię w komentarzu. Całe wydarzenie było stworzone wręcz w rewelacyjnej atmosferze. Widzieliśmy uściski dłoni przywódców państw, którzy toczyli ze sobą walki przez ponad 30 lat, deklarację Trumpa, że on już nie potrzebuje żadnej Nagrody Nobla,
I'm excited to announce that Norway has agreed to host an event bringing together the Board of Peace. Oh, I thought when I saw this note, I'm excited to announce that Norway, I thought they were going to say that they're giving me the Nobel Prize. Oh, this is less exciting. Oh, it says, I'm excited to announce that Norway, and I'm saying, oh, great, I'm getting the Nobel Prize, finally. Finally, they got it right. But I don't care. I don't care about Nobel Prize. I care about saving lives, just so you understand. We play
czy poparcie dla Viktora Orbana, który ma przed sobą w tym roku kluczowe wybory.
Prime Minister Orban of Hungary, who has my complete and total endorsement for election. Not everybody in Europe loves that endorsement, but that's okay. He does an unbelievable job. He's done an incredible job on immigration, unlike some countries that have hurt themselves, but they're working on it.
Cała rada faktycznie wygląda jak alternatywa dla ONZ, tylko alternatywa, w której Donald Trump ma zdecydowanie więcej do powiedzenia. I to od jego podpisu wszystko zależy. A czy ta rada faktycznie przyniesie pokój i będzie skuteczniejsza niż ONZ? Przekonamy się niebawem. A teraz przejdźmy do wydarzenia, które zapiera dech w piersiach. W Chinach podczas dużej ceremonii transmitowanej przez państwowe media zaprezentowano humanoidalne roboty wykonujące układy taneczne oraz elementy sztuk walki, w tym kung fu.
Za transmisję wydarzenia odpowiadała państwowa grupa medialna China Media Group, a roboty zostały opracowane przez chińskie firmy technologiczne, specjalizujące się w robotyce humanoidalnej. Te akurat na pokazie najprawdopodobniej z firmy Unitree Robotics. Pokaz obejmował zsynchronizowane ruchy wielu robotów jednocześnie, co według ekspertów pokazuje szybki postęp Chin w dziedzinie automatyki, sztucznej inteligencji i mechatroniki. Jak zareagował na to świat technologii? Media technologiczne i ogólnoinformacyjne zwracały uwagę na kilka kluczowych elementów. Po pierwsze, poziom koordynacji ruchów robotów, który jeszcze kilka lat temu był bardzo trudny do osiągnięcia. Po drugie, znaczenie symboliczne, ponieważ pokazy sztuk walki mają pokazać połączenie tradycji kulturowej z nowoczesną technologią. Po trzecie, aspekt geopolityczny, ponieważ rozwój robotyki humanoidalnej jest postrzegany jako element rywalizacji technologicznej między Chinami a USA. Już pojawiają się nagłówki mówiące o tym, że Zachód przegrał wyścig o roboty. Oczywiście pozostaje kwestia tego, kto wprowadzi lepsze mózgi do tych robotów, ale biorąc pod uwagę motorykę, to między robotami chińskimi a amerykańskimi widać znaczącą różnicę. Co więc będzie z przyszłością robotów i do czego one znajdą pierwsze zastosowanie, o tym przekonamy się niebawem. A ty, co sądzisz o chińskich robotach kung fu? Napisz swoją opinię w komentarzu. Nie zapomnij również o subskrypcji i łapce w górze. Dzięki temu będziemy się widzieć w kolejnym materiale. Do zobaczenia.